Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mikalo. Dzisiaj zagramy sobie w symulator życia od narodzin do śmierci, więc znajdujemy się w takiej gierce, gdzie po prostu e, stajemy się coraz starsi, ale musimy e, robić, żebyśmy byli coraz jakby mniejsi jak najlepiej. Tu mam jakieś jedenaście lat, dobre, lecimy, pyk, tutaj co to jest? Odmładzamy, co, od, odmładzamy się tutaj, pyk, lecimy i mamy jakieś schody, mam siedemnaście lat, okej, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, czy dolecę do nieba, czy dolecę? O, jednak nie, dobra, no niestety nie udało się. E, challenge na ten odcinek jest, żeby dojść do nieba, czyli e, mieć jak najmniej lat, żeby po prostu, e, no jakby, nie, tu mam jakieś do, do cery, do cery, dobra, żeby nas pomłodzić i tak dalej. W ogóle zostaw łapkę w górę, jak chcesz więcej odcinków z gier mobilnych, to tysiąc łapek w górę i kolejna gra mobilna na kanale, więc zostaw łapkę i będzie bardzo spoko. I okej, dwadzieścia trzy lata, no nie, to nie jest dużo, to w sensie to jest zły wynik, to jest bardzo zły wynik, bo jesteśmy dopiero tu, a tam jest dopiero, no wiecie, no ciężko to będzie, musimy, musimy tutaj ogarnąć, żeby być jak najlepszym i po prostu ogarnąć wszystko. Tak, pyk, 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 pyk. Okej, dwadzieścia, dwadzieścia miesięcy mieliśmy, co to było? Dobra, teraz mamy do cery cztery latka, dobra, nie jest tak źle. Okej, kaska, kaska. Chociaż chyba kaskę nie mogę zbierać, bo jest to jakby dziecięce, chyba że muszę, nie wiem. O nie, źle! Oj, osiemnaście, no dobra, osiemnaście to nie jest aż tak w sumie źle, tak mi się wydaje, albo jednak jest, no nie. To co to jest? To są jakieś witaminy. Dobra, witaminy nas pomazają, dobra, a to co to jest? Aha, to jakaś mata do ćwiczeń, albo nie wiem, <laughs> halo. Dobra, tu kasa, kasa, tu idziemy na to mniejsze, ale idzie nam okropnie, oj, oj, oj. Mamy koło fortuny, dobra, trzydziestosześciolatka, zakręciłem sobie kołem fortuny i mamy, o, yoga, okej, nas pomłodziło o osiemnaście, no spoko, okej. O, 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 może, może... No prawie byłoby różowe, no niestety, no nie udało się, ale mamy wy, wybierz co wolisz. Dobra, Netflix czy yoga. Y, yoga, żeby nas pomłodzić. Y, banan czy czekolada? Y, banan, dobra, tak. Y, shower, tak, lepiej się myć mi się wydaje, tak. O, jabłuszko, tak, żeby być jeszcze młodszym. I teraz y, gym, tak, zero miesięcy, co jest dobre, uwaga, teraz wygramy to, widzowie, wygramy to. Mam zero miesięcy, y, więc... O, jeszcze jest podwójna chyba kasa, dobra, zobaczymy. Lecimy, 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 lecimy. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Wygraliśmy tą grę, lol! Super, udało się! Nie, ja nie chcę oceniać. Udało się, Boże święty, dobra, wygraliśmy, jesteśmy w niebie, super. Aha, możemy sobie tu ulepszyć postać, dobra. To żeby szybciej nam chodziła, tu jakiś wiek możemy podskoczyć, tutaj tak samo możemy. Lecimy, teraz damy radę. Okej, woda, żeby nas pomłodzić, tak, dokładnie. I fajna ta gra w sumie. W sensie taka, taka...
Taka, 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 wiecie, na uspokojenie i tak dalej. O, wodę pijemy, omijamy wszystko. Co to jest? A co, co to jest właśnie? Bo ja nie wiem. E, dobra, chyba nie wiem, chyba to niepotrzebne jest. Idziemy tutaj. O, odmadzanko, odmadzanko, tak, dokładnie lecimy. Ale to chyba nic nie przebije tego, co my mieliśmy, bo jakby zero w ogóle. <laughs> Jezu, to było super. Okej, znowu, o, masaż, o, pomoci nas? A, malutko nas pomodziło, więc nie będzie takiej rewelacji. Oj, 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 niestety nawet na nieróżowy. Co jest? Minus, minus jeden było, widzowie, widzieliście to? Minus jeden, lol, co to jest? Dobra, omijamy tu jakiś krem, witaminki, tak, pięknie, jakiś... Jezus Maria, oni jakieś ruchome schody, o nie! Okej, dobra, pyk, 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 ładnie, o, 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 dobra, zbieramy kaskę, tak, okej. I zobaczymy, kręcimy kołem i sprawdzamy, co nam wydropi. No znowu to, hel, a jestem ciekawy, co daje ta czaszka. Co jest, osiem miesięcy, dobra, mamy szansę jeszcze, mamy szansę, lecimy, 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 tak, udało się nam, wow! Wow, zbieramy kaskę. No i wszystko zebrane. No i siedzimy sobie na ławce jak totalni królowie. Ona tańczy jakiegoś tańca z TikToka. Nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze. Też raczej nie wiecie, więc wszyscy, wszyscy nie wiemy. No i co, może damy sobie teraz kaskę, żeby było więcej, a tyle. Dobra, i później sobie zrobimy więcej. Zbieramy kasę, zbieramy się tutaj. Albo teraz, co to jest? Jakiś basen życia. O, pomładza nas. O tak, jakaś czaszka tam była, to chyba nie, to chyba nie możemy. Musimy tutaj szybko do, na tych schodki, tak. O nie, basen śmierci, nie, po, postarzał nas. O nie, o nie, o nie. Dobra, kaska, unikamy i mam siedemnaście lat. Yy, jestem ciekawy, że daje ta czaszka, dlatego chcę, żeby ta czaszka teraz wydropiła. No ciągle mam jakiegoś farta, naprawdę widzowie. Mi się wydaje, że mam jakiegoś farta, że ciągle, ciągle te dobre rzeczy trafiam na w kole, w kole fortuny. Ej, dam radę? Da... Co? Ej, widzicie, to tak blisko, tak blisko byliśmy nieba, ale nie udało się. Zobaczmy ten basen śmierci. O nie, o, jesteśmy teraz starzy. Nie, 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 ja muszę tutaj iść, woda. A co dajmy? Co to, to, co to jest? Co? Aha! Okej, dobra, to nam kompletnie nie wyszło, ale chciałem zobaczyć, co to daje, więc już wiemy, że tego musimy unikać jak najbardziej. O, idziemy sobie do basenu z kąpielą, gdzie nas po prostu będzie pomładać. O, właśnie, no i pięknie, co jest minus sześć, minus dziewięć, co jest, jak my wyglądamy. Dobra, usuwamy tutaj pyk, ładnie, o, uniknęliśmy śmierci, więc dobrze. Ej, idzie nam bardzo dobrze, bardzo dobrze nam idzie, rewelacyjnie, widzowie. Yy, oj, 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 dobra, zepsuliśmy troszeczkę, ale i tak cztery latka kręci kołem, zobaczymy, czy nam wydropi coś. O, no znowu darmowy masaż, czterolatce robi darmowy masaż i mamy dwa latka <laughs> i zobaczymy. Spinamy się, spinamy się. Tun, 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 tun.
Mhm, pogers, widzowie, dobra, udało się nam, bardzo łatwa, łatwa gierka. Po prostu wygrywamy za każdym razem. W sensie może nie za każdym, ale, ale y, najczęściej wygrywamy w tą gierkę. Soczek czy kolka? Oczywiście, że y, soczek, musimy być jak najmniejsi. Tu unikamy. Y, yoga, no co wy, Netflixa oglądać? Kto by oglądał Netflixa? Yoga jest o wiele lepsza, widzowie, co wy. Okej, y, uczyć się, tak, uczyć się dokładnie. Y, o nie, jaki pączek, banana se wezmę. I oczywiście, że siłownia. Siłownia jako dwulatka to myślę, że dobry pomysł. Mam teraz zero miesięcy i zobaczymy, co nam wydropi na kole fortuny. Znowu serduszko. Ej, czy ja kiedykolwiek będę mieć coś innego niż serduszko? Bo jakby to jest dziwne, naprawdę, ciągle tylko to samo. E, o, ale, ale jesteśmy, wow! Jako pięćdziesiąt trzy, ojoj, jako pięćdziesiąt trzy lata do nieba, okej, to jest rekord nasz, bo przedtem mieliśmy ciągle tą babcię, tak mamy jakąś mamę, czy coś w tym stylu, więc okej, dziwacznie, ale w sumie też dziwnie, żeby do nieba w pięćdziesięciu trzech latach, tak wiecie, troszeczkę. Chyba że widzowie lecimy, dawajcie, dajemy jak największe schodki, ciągle, ciągle schodki, ciągle, pyk, jak największe schodki i zobaczymy, co się stanie, co się stanie, jak właśnie będziemy mega, mega starzy. Bo tego w sumie nie próbowałem. Mam siedemdziesiąt pięć lat, dobra. Lecimy sobie tutaj, tak. Aha! Nie będziemy próbować, musimy ogarnąć i lecieć, żeby jak najdalej tutaj dożyć. Okej, pyk, pyk, unikamy tej, tej czaszki, bo ta czaszka jest zła. Oj, jak nam słabo poszło teraz, oj nie. Oj, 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 ale słabo, trzydzieści pięć, oj, oj, oj. Dobra, mam jakiś kremik, wybierzemy sobie kremik, wybierzemy sobie tu jakiś tego, oj, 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 ale nam słabo poszło, pięćdziesiąt cztery, mm. My mieliśmy tyle, my mieliśmy tyle lat, jak byliśmy w niebie, a teraz mamy przykręconym kołem fortuny. W sensie teraz, o, teraz lepiej, ale tak czy siak chyba nie damy rady. No niestety. Co to jest? Co to za kidos? Co to, co to ma być? Yy, Okej, nie wiem co to ma być, ale ojoj, oj, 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 jakaś córka moja. Nie, nie, co, aha! Co, co, co to było? Co to miało znaczyć, widzowie? Przyjąłem postać dziecka. Nie, dobra, nie chcę tego dziecka. Nie, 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 ja nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Okej, pyk, ale oj, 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 sześćdziesiąt lat. Jezu, jestem już babcią. Nie mogę, nie. Co się dzieje? Co? Okej, co? Aha, za stres mamy osiem lat więcej, super. No jestem na czerwonym, najgorszy wynik. Damy radę, damy radę, damy radę. Ile tu kremów jest? Wow, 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 wow. Dobra, pyk, mamy osiem lat. Skręcamy tu w le... Nie! Co? Ej, widzowie, ja skręciłem, ale mi nie zaliczyło. Super. Udało się nam zrobić cel odcinka, <laughs> więc kończymy. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także pa, patki!